Zaczynamy.
Dzień dobry, Jacku, witaj.
Cześć, witam. Hej.
W jednym z naszych spotkań rozmawialiśmy o długu publicznym, jaki on ma wpływ, z czego wynika, jaka jest jego wielkość. Na dzisiejszym spotkaniu, dzisiejszą rozmowę chciałem nawiązać do tego tematu długu publicznego i powiązać go z takim tematem, który jest ostatnio dość powszechny, co dalej z papierowym pieniądzem. Jak zmiana sposobu płacenia, rozliczania z papierowego pieniądza na przejście na rozliczenia bezgotówkowe będzie miało wpływ na ten dług publiczny, w ogóle na poziom zadłużenia i do czego to w konsekwencji doprowadzi i jak to widzisz. Dam przykład, bodajże jeden z krajów europejskich, Dania, w praktyce ma bodajże osiemdziesięciosześcio czy osiemdziesięcioośmioprocentowy udział płatności bezgotówkowych, a tendencja jest taka, żeby płatność gotówkową w praktyce wyeliminować. Jak byś powiązał tutaj papierowy pieniądz z długiem i jakie jest twoje zdanie na temat w ogóle, co się będzie działo z pieniądzem papierowym?
Znaczy to tu potwierdzę, bo yy, przepraszam, bo w, w zeszłym roku byłem na, na wakacjach w Skandynawii, objechaliśmy właśnie Danię, Norwegię, Szwecję. Jeden, jedyny raz miałem w ręce papierowy pieniądz. I to przez pomyłkę, bo kupiliśmy ciastko w knajpie i pani nam dała, policzyła nam za dwa, myśmy zamawiali jedno i oddała nam niestety w papierze korony norweskie. I to był jedyny moment, w którym oglądałem papierowe pieniądze. Także to, to, to fakt, że tamte kraje odchodzą od pieniądza papierowego. Ja osobiście uważam to za, za plus, za y, dobrą rzecz, bo to jest taki element cyfryzacji i uproszczenia naszego życia. Oddajemy coś w zamian, oddajemy w zamian sposób kontroli, bo państwo w tym momencie, gdy dokonujemy transakcji, czy to telefonem, czy kartą, czy w jakikolwiek inny sposób elektroniczny, ma ślad. Widzi, że taka transakcja została dokonana i może na tej podstawie wyciągnąć jakieś wnioski. Teraz już sztuczna inteligencja jest zatrudniona w urzędach skarbowych, które potrafią bardzo szybko wyciągać korelacje. Jeżeli to, to, to i to, osoby, które kupują tej, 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 tej rzeczy, powinny mieć taki, taki, taki poziom deklarowanych podatków. Jeżeli tak się nie dzieje, trzeba wstrząść kontrolę. Więc to, to, i to jest, to jest ta wada. Natomiast sama idea płacenia nie papierowym pieniądzem, tylko wirtualnym w jakiś sposób, no mnie pociąga, mi się podoba.
Ja tutaj do końca nie mam sprecyzowanej opinii, ponieważ jeśli przejdziemy całkowicie na zapis, to w tym momencie możemy powiedzieć o tym, że to są tylko cyferki, to nie ma przełożenia na żaden parytet złota, nie ma tutaj przełożenia na żadną wartość materialną, to są tylko, to jest tylko zapis cyfrowy i to może spowodować wzrost wartości długu, może spowodować wzrost braku kontroli nad tymi finansami, nad tym, co się dzieje. Bo jeśli do, do niedawna było tak, w takich społeczeństwach słabo ekonomicznie uświadomionych, jak chociażby demoludy, mamy do czynienia z czymś takim, że jak masz w portfelu pieniądze, to masz nad nimi kontrolę i widzisz, że ci ubywa. Od momentu, kiedy zaczynasz płacić kartą, od momentu, kiedy zaczynasz płacić w sposób wirtualny, to na dobrą sprawę nie widzisz, że ci ubywa coś, tak? Bo ci ubywa tylko w twojej świadomości, a mając pieniądze w portfelu, jak je wydajesz, to ubywa ci fizycznie, masz poczucie straty.
Tak, to jest, to jest tak zwane tarcie. Fizycznie jest tarcie tego pieniądza o, o brzeg portfelu i te, niby powodować to ma um, taką mniejszą chęć do, do dokonywania transakcji. Jeśli się podwójnie zastanowimy, czy, czy wydać, czy nie. Ale banki na to są przygotowane, bo już istnieją takie aplikacje czy, czy, czy systemy wspomagania klienta, które y, na przykład pomagają wyznaczyć sobie budżet wydatków z karty na dany miesiąc czy dany okres i w momencie, kiedy przekraczasz, to dostajesz informację na telefon czy, czy mailem, zbliżasz się do poziomu, osiągnąłeś osiemdziesiąt procent, osiągnąłeś dziewięćdziesiąt procent, albo wręcz transakcja jest odrzucona, bo nie masz funduszy, bo ten swój budżet na daną klasę wydatków już wyczerpałeś. Także można i w ten sposób reagować.
Tak, razem z taką wiadomością, że wyczerpałeś budżet, dostaniesz od razu informację, za czternaście i pół procent rocznie możesz sobie wziąć kredyt.
<laughs> To, to jest, tak, tak, no myślę, że to będzie transakcja łączona. Ale tutaj jest, jest mówiłeś też o tym, że, że banki,
Ja już znałem takie sytuacje, Jacku, gdzie...
jest ryzyko, że trzymamy to cyfrowo.
Tak, ja już znałem takie sytuacje, gdzie ludzie mieli tak wysokie długi, że jak przychodziła im pensja, to cała pensja, wirtualna pensja, czyli przychodzi przelew na konto, pokrywa w stu procentach, a nawet nie pokrywa w stu procentach twojego długu i ty zaczynasz miesiąc z nowym długiem.
Mhm.
Z nowym kredytem, tak? Nie mając kompletnie żadnego, żadnych zahamowań, żadnego hamulca. No okej, spłaciłem tamten dług, no, no dalej żyję, dalej płacę tą kartą, dalej płacę y, jakąś tam kartą kredytową, która ma termin spłaty sześćdziesiąt dni, tak? I dopiero potem jakieś odsetki z tego. Także za sześćdziesiąt dni, no to kupię sobie ten aparat telefoniczny, to kupię sobie tą kamerę. A co to za problem wziąć jakiś leasing, czy kupić sobie na raty jakieś meble, czy kupić sobie jakiś, pojechać na wakacje, mini ratka, pożyczasz za dwadzieścia złotych za każdy pożyczony tysiąc.
Pojechać na wakacje, nie?
Co, co to za pieniądze? Żadne, żadne pieniądze.
No to jest, jest ryzyko, ale znowu y, mówiliśmy o tym ostatnio. Tutaj wymagana jest bardzo, bardzo duża edukacja taka finansowa, ekonomiczna. Y, zaciągając dług, zaciągasz zobowiązanie i musisz je spłacić w taki czy inny sposób. <clears throat> Jeżeli, jeżeli w starożytnej Grecji, gdy nie spłacałeś swojego długu, stawałeś się niewolnikiem. Obecnie już na to nas nie stać, ale, ale, ale no myślę, że, że nasz system karny też posiada pewne,
A nie masz wrażenia, że nasz system bankowy <laughs> robi z nas niewolników?
no w jakimś sensie, no, to, to, że, to, że myślę, że jesteśmy, może nie niewolników, jesteśmy obywatelami. To sam fakt, że jesteśmy obywatelami, też musimy przestrzegać pewnych zasad prawnych i na przykład transakcje powyżej, już nie pamiętam limitu, pięć tysięcy euro musimy dokonywać przelewami. Więc to jest nakazane. Jeżeli to nie jest, już nie pamiętam, czy wyższy, wyższy poziom.
Mówiąc o niewolnictwie, mówię o tym, że bardzo wiele nieruchomości jest kupionych na kredyt hipoteczny, tak?
No,
I w zasadzie do niedawna jeszcze w Polsce trochę obowiązało takie, obowiązywało takie zbójeckie prawo i bankowy tytuł egzekucyjny, gdzie bank mógł przyjść, zabrać ci daną nieruchomość, sprzedać ją za trzydzieści procent wartości, a ty w dalszym ciągu miałeś potężny dług, prawda?
no to było, były takie zapisy, pamiętam. No ale to też myślę, że konkurencja między bankami też spowodowała, że te, te, te zapisy się jakoś tam unormowały, zeszły do, do, do limitu takiego akceptowalnego. No to, to znowu sam, samo przejście do, do, do świata bezgotówkowego myślę, że byłoby dobrą rzeczą. Czy dla wszystkich? Może nie, może by istnieje starsze pokolenie, z którym będzie to sprawiać trudność.
Ja już myślę o, o kolejnym kroku, co, co będzie, jeżeli przejdziemy na bitcoiny, bo, bo być może będzie taki czarny rynek finansowy, taki tak jak za czasów, nie wiem, wojny były, a może nawet stanu wojennego, gdzie pensje się płaciło w, w złotówkach, no ale te, te główne rzeczy się kupowało w dolarach mimo wszystko. Więc być może będzie taki czarny rynek, gdzie będziemy albo dokonywać transakcje gotówką, właśnie gdzieś tam komuś, żeby nie było rejestrowane, albo bitcoinem, który też, też jest ciężko do, do um, prześledzenia. Te kryptowaluty już samo w sobie mają nazwę taką kryptowaluty, czyli gdzieś tam są w podziemiach.
Z krypty, <laughs> schowane w krypcie.
Co też spowoduje brak kontroli, jakiegoś nadzoru nad transakcjami. One mają to, to piękno w sobie, że właśnie są między dwoma stronami, a jednocześnie mają zagwarantowaną niezmienialność, wiarygodność. Myślę, że to, to też będzie kolejny krok, aczkolwiek ja na razie jeszcze mam wątpliwości, jak to się będzie rozwijać. Najczęściej waluta czy pieniądz ma pewien, musi być czymś poparte. Coś musi stać za pieniądzem, jakaś wartość. Na razie za złotem stało to, że złoto jest metalem rzadkim i ma, reprezentuje sobą taką wartość. Za pieniądzem, pieniądzem fiducjarnym to był ten napis na nim, że banknoty Narodowego Banku Polski są prawnym środkiem płatniczym w Polsce i był podpis prezesa N B P-u na nim. I on gwarantował, że ten papierek, który wartość zbliżała się do, tam, do złotówki, on jest wart sto złotych, pięćset złotych, trzysta złotych, czy tam więcej. Że to była gwarancja państwa. A w tych w, w transakcjach y, takich już be, wirtualnych, bitcoinowych, co będzie tym, co będzie tym medium, który będzie mm, dawało nam afrykański, gdzie teraz y, jakby szeroką falą wchodzą telefony komórkowe, smartfony, tam wszystkie płatności dokonuje się telefonami. Można, nawet tych bardziej ubogich, czy nie, nie chciałem użyć słowa prymitywnych, ale takich mniej zaawansowanych ekonomicznie rejonach da się funkcjonować tylko i wyłącznie przy użyciu pieniądza elektronicznego i ma to też swoje dobre strony. Pamiętam, że gdzieś tam podjeżdżaliśmy pod lodowiec w Norwegii i był parking ze szlabanem i ten szlaban otwierał się na kartę kredytową. I on działał, działał na, na bazie um, um, Był, był panel taki solarny, który fotowoltaiczny, który ładował cały czas ten system i w środku nigdzie, po prostu tam były góry i, i, i ten, jakaś rzeczka płynęła, ale działał system i wpuścił nas na, na parking. Także ma wiele, wiele, jeżeli do tego dodamy jeszcze ten telefonie pięć G, gdzie, gdzie sygnał będzie wszędzie i będzie szybszy, myślę, że to, to ma dużą perspektywę rozwoju. Wątpię, chyba, chyba nie ma już perspektyw wielkich dla papierowego pieniądza.
Tutaj w tym momencie moglibyśmy zakończyć tą naszą dzisiejszą rozmowę i w następnym odcinku pogadamy o parytecie złota i jak ma przełożenie pieniądz na wartość. Dzięki, Jacku.
Dobra. Dzięki, dzięki Ci bardzo.